Abyście nie byli ociężali, ale naśladowali tych, którzy przez wiarę i cierpliwość dziedziczą obietnicę. Obietnice w tym zdaniu oznaczają ogłoszenie, dobro bądź błogosławieństwo. Jeśli Pan Bóg coś nam obiecuje, to nam to ogłasza. A Jego słowo jest pewne i nigdy się nie zmienia. To jest obietnica, to jest ogłoszenie. Bóg ogłosił dla ciebie coś, co ma w planie na twoje życie. I to się stało. To już jest pewne i to jest twoje. Od nas tylko zależy, czy przyjmiemy to w wierze i w cierpliwości. Tak jak Abraham dzięki swojej cierpliwości zobaczył wypełnienie się Bożej obietnicy. Jeśli wiemy, że nas wysłuchuje, a obietnice to jest Jego wola. To jest zgodne z Jego wolą, więc wysłuchuje. O co prosimy, wysłuchuje o co prosimy. Wiemy też, że otrzymaliśmy już od Niego to, o co prosiliśmy. Wiemy też, że otrzymaliśmy już. Więc jeżeli my znamy Słowo Boże i znamy te obietnice, On się do nich zawsze przyzna. To jest coś pewnego, dlatego tak ważne jest, żeby znać Boże obietnice, żeby nie zgadywać, czego dzisiaj chce dla ciebie Bóg, czego On chce na twoje życie. Jeśli tego nie wiesz, jeśli do tego nie doszedłeś, jeśli to jest tylko takie zgadywanie, szukaj Bożych obietnic. W oczekiwaniu na wypełnienie się obietnic bardzo ważna jest cierpliwość, ponieważ bez niej możemy stracić wiarę, możemy stracić nadzieję, że obietnica się już wypełniła. Jest to takie niebezpieczeństwo, kiedy my mamy obietnicę od Pana i nie widzimy natychmiastowej realizacji, że im dłużej czas płynie, im więcej kolejnych trudności przychodzi, pojawiają się w nas takie emocje, które zagłuszają w nas tę wiarę i nadzieję. I przestajemy wierzyć w obietnicę i w konsekwencji nie dochodzi do jej realizacji w naszym życiu. Właśnie cierpliwość jest kluczem.
Oto jestem Panem, Bogiem wszelkiego ciała. Czy jakakolwiek rzecz jest dla mnie zbyt trudna? To jest tak nie do wycofania, tak mocne, tak zmieniające całą rzeczywistość, tak pewne. Jeśli w to będziemy naprawdę wierzyć, jeżeli zachowamy naszą cierpliwą wiarę, nasze emocje, w jaki sposób funkcjonuje nasz organizm, a także wpływy wszystkiego wkoło, będą działać przeciwko nam, bo jest to wszystko cielesne. A my mamy żyć według ducha, który zresztą został nam dany, ponieważ zostaliśmy usynowieni. Podobnie i my, gdy byliśmy dziećmi, byliśmy w niewoli żywiołów tego świata. Lecz gdy nadeszła pełnia czasu, Bóg posłał swego Syna, zrodzonego z kobiety, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy byli pod prawem, abyśmy dostąpili usynowienia. A ponieważ jesteście synami, Bóg posłał do waszych serc ducha swego Syna, wołającego Abba Ojcze. Tak więc już nie jesteś sługą, ale synem. A jeśli synem, to i dziedzicem Bożym przez Chrystusa. I wiecie, jak idziemy do Boga z jakąś prośbą, to mamy przyjąć postawę właśnie synów i córek Boga. Wierzcie, że otrzymaliście już to wszystko, o co modlicie się i prosicie, a spełni się wam. I choćbyśmy jakkolwiek zwątpili, jakkolwiek nasze emocje nie idą w parze z naszą nadzieją, jaką pokładamy w Bogu, to Bóg nam daje swoje słowo. Wystarczy nawet je ogłaszać. Ogłaszać Słowo Boże.
Muszę dodać jeszcze jedno bardzo ważne wytłumaczenie. Pan Bóg doprowadza mnie do momentu, w którym pokazuje, jak ważna jest cierpliwość. Taka cecha, którą On chce w nas rozwijać. Przez 2 dni i 2 noce poprzedzające to nagranie, po wiele godzin, każdego dnia i każdej z tych nocy, testowana była moja cierpliwość. I to taki paradoks, bo właśnie wcześniej Pan Bóg wkładał mi w serce te myśli, żeby powiedzieć o cierpliwości. Tego drugiego dnia doszłam do takiego momentu, kiedy właściwie już moja cierpliwość się wyczerpała kompletnie. I nie wiedziałam już, nie widziałam w ogóle nawet nadziei na to, że ta sytuacja, która tak rosła na intensywności, się skończy. Wówczas sobie przypomniałam Słowo Boże. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. I kolejne, że w Bogu mamy odpocznienie, czy odpoczynek. I stwierdziłam, tak, to jest to. Przyjdźcie do mnie, czyli do Twojego słowa, Panie. Twoje słowo żywe, bo Ty jesteś żywym słowem.
I dlatego postanowiłam uchwycić się tego właśnie, co Pan Bóg powiedział, tego słowa, że w nim jest odpoczynek. W momencie, kiedy w ogóle tego nie czułam, nie miałam nadziei nawet, że się sytuacja zmieni, a była tak intensywna. Na głos przy świadkach powiedziałam właśnie Panu Bogu, że wiem, że tak powiedział o odpoczynku, jest Ty, w Tobie, Boże, mamy odpoczynek i ja w tej chwili wchodzę w to miejsce odpoczynku w Tobie. I powiedziałam na głos jeszcze parę innych słów, ale najważniejsze było to, że ja naprawdę zapragnęłam poczuć odpoczynek w Bogu. I wiecie co? W tym momencie dosłownie w ciągu sekund zmieniła się fizycznie atmosfera w pomieszczeniu, w którym byliśmy. I nie tylko ja to odczułam. To można porównać do takiej sytuacji z wentylatorem, kiedy jest włączony wiatrak, strumień powietrza unosi w powietrzu, powiedzmy, skrawki papieru. One nie opadają, one są cały czas utrzymywane w powietrzu i w pewnym momencie ktoś wyłącza wentylator. To dokładnie była taka sytuacja. Wszystko opadło, nagle. Ja nie wiem, jak to się stało, to było ponadnaturalne, ale dosłownie fizycznie poczuliśmy w tym samym momencie jakiś taki przypływ ulgi i problem się rozwiązał.
Tego samego dnia później jeszcze czytałam Biblię i rozmawiałam z Bogiem i wiecie, jakie słowa mi pokazał? Zacytuję. Jest to w Pieśni nad Pieśniami, rozdział 8, wers 10, druga jego część. Odtąd byłam w jego oczach jak ta, która znalazła pokój. To jest właśnie to, życie z Bogiem. <laughs> Znacie to, prawda?
My, chrześcijanie, może jesteśmy dla innych, dla wszystkich ludzi, którzy nie znają Słowa Bożego, śmieszni, bo my ciągle mówimy o tej Biblii, ciągle cytujemy te <laughs> fragmenty ze Słowa Bożego i to jest wszystko dla świata takie niezrozumiałe i wiecznie powtarzane. Wydaje się nudne, ale wiecie co? To jest właśnie nasza największa siła, że my to znamy. Bo kiedy jesteśmy tacy słabi i tacy bez nadziei, bez wiary w to, że coś się poprawi, że coś będzie lepiej, że rozwiąże się sytuacja, to wówczas Duch Święty wie, co nam przypomnieć w naszych myślach, w naszym sercu. Ono jest zapisane w naszej pamięci i Duch Święty jest w stanie go użyć, żeby nas ratować. I nas, i innych. Dlatego właśnie mamy świecić i mamy być światłem i nie chować się z tymi cytatami biblijnymi, dlatego że ludzie, kiedy trafiają w miejsce, gdzie już nie wiedzą, co ze sobą zrobić, nie mają tego w myślach. Duch Święty nie ma co im przypomnieć, bo oni nie znają Słowa Bożego. I w związku z tym w rozpaczy swojej i w różnych takich trudnościach Co sobie przypominają? To, czym się karmili. Słowa bohaterów z serialu. I później postępują w taki sposób, jak ich zaprogramowano. A my możemy być programowani przez czystą prawdę. To jest dla nas po prostu fenomenalna droga, żeby nigdy od niego nie odchodzić, a w tych momentach, kiedy nasze emocje nie idą w ogóle w parze z naszą wiarą, bo jesteśmy po prostu zdruzgotani jakimś wydarzeniem albo zdenerwowani, bo każdy z nas ma jakiś temperament i po prostu pewne rzeczy, nad którymi nie jest w stanie zapanować, jak to wiadomo, jak to w ciele. Mając te wszystkie ograniczenia, nasze serce zna Słowo Boże i nasze serce jest w stanie przyczynić się do tego, że Bóg będzie mógł nas ratować, będzie działał przez nas i światu pokazywał rozwiązania, bo w tym świecie jest coraz trudniej znaleźć jakiekolwiek rozwiązanie. Jak dzisiaj nie istnieją już zasady. Dzisiaj etyka to jest antyetyka. Moralność to jest antymoralność. Pokój to jest antypokój, czyli wojna. Siły bezpieczeństwa ONZ wysyłają bomby, wysyłają czołgi i żołnierzy, żeby wprowadzać pokój. Wyobrażacie sobie, do jakich doszliśmy czasów? I dlatego, żeby wrócić do prawdy, do tego, co jest naprawdę właściwe dla nas i jedyne, które prowadzi do życia wiecznego, to jest właśnie Słowo Boże.
Słowo Boże jest żywe. Wystarczy je nawet ogłaszać wbrew swoim emocjom, ponieważ miłość do Boga, jaką Mu okazujemy, to nie są tylko emocje. One się tak często zmieniają i tak zwodzą nas, że nie należy im ufać. I nawet w momencie, kiedy przychodzimy do Boga w zupełnym rozgoryczeniu, w jakimś kompletnym zwątpieniu, ogłaszajmy Słowo. Ogłaszajmy żywe Słowo Boże, bo ono ma moc.
Bo czym określimy wiarę? Co to jest wiara? My nie musimy nic robić przecież, żeby Bóg działał w naszym życiu. Ale od naszej postawy zależy, co my zobaczymy w naszym życiu z tego, co Bóg dla nas zrobił. Jakie cuda będą naszym udziałem świadomie w naszym życiu. Wiara jest wtedy, kiedy my wbrew przeciwnościom, wbrew warunkom zewnętrznym i najróżniejszym czynnikom znajdujemy się w tych samych cechach, które miał Jezus. My nie mamy nic robić, żeby wierzyć. My mamy stać się, żeby wierzyć. Stać się takimi, jaki był Chrystus, Jezus Chrystus. Mamy przyjąć, przybrać na siebie Jego cechy. I to, że wierzymy, i to, że nasza rzeczywistość duchowa staje się dla nas namacalna.
Pan Bóg ma dla nas tak ogromną cierpliwość. Dla wszystkich od początku świata. I On w tej chwili, w swojej cierpliwości, pozwala jeszcze temu światu trwać.
temu miejscu, które jest zniszczone przez grzech, które jest po prostu hańbą, że dopuściliśmy się takiego zła. Już chyba nie ma dziedziny życia nieskażonej tym złem. A Pan Bóg cały czas cierpliwie czeka. I nie dlatego, żeby zwlekał z wypełnieniem swojego słowa, przyjściem powtórnym i zakończeniem tego obłędu, który teraz na ziemi panuje, ale dlatego, że jest cierpliwy i On wie, że jeszcze zarówno teraz się pojawiają, jak i żyją na świecie tacy ludzie, którzy jeszcze mają dostąpić zbawienia, których serce jeszcze chce i szuka Jego. Ze względu na tych ludzi On jeszcze czeka cierpliwie.
Drugi list Piotra, rozdział 3, wersy od 9. Nie zwleka Pan ze spełnieniem obietnicy, jak niektórzy uważają, że zwleka, ale okazuje względem nas cierpliwość, nie chcąc, aby ktokolwiek zginął, lecz aby wszyscy doszli do pokuty. A jak złodziej w nocy przyjdzie dzień Pana, w którym niebiosa z wielkim hukiem przeminą, żywioły rozpalone ogniem stopią się, a ziemia i dzieła, które są na niej, spłoną. Skoro to wszystko ma się rozpłynąć, to jakimi wy powinniście być w świętym postępowaniu i pobożności, oczekując i spiesząc się na przyjście dnia Boga, w którym płonące niebiosa rozpuszczą się, a rozpalone żywioły się roztopią. Lecz my zgodnie z Jego obietnicą oczekujemy nowych niebios i nowej ziemi, w której mieszka sprawiedliwość. Dlatego, umiłowani, oczekując tego, starajcie się, abyście zostali przez Niego znalezieni bez skazy i nienaganni w pokoju, a cierpliwość naszego Pana uważajcie za zbawienie, jak i nasz umiłowany brat Paweł według danej mu mądrości pisał do was. Jak też mówi o tym we wszystkich listach. Są w nim pewne rzeczy trudne do zrozumienia, które, podobnie jak inne pisma, ludzie niedouczeni i nieutwierdzeni przekręcają ku swojemu własnemu zatraceniu. Wy zatem, umiłowani, wiedząc o tym wcześniej, miejcie się na baczności, abyście nie byli zwiedzeni przez błąd bezbożników i nie wypadli z waszej stałości. Wzrastajcie zaś w łasce i poznaniu naszego Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Jemu chwała i teraz, i na wieczne czasy.
Pan Jezus mówił do kościołów, oceniał ich stan. I jeden z kościołów usłyszał, że ponieważ zachowaliście słowo mojej cierpliwości, uchronię was przed tym, co nadchodzi. Parafrazując ten tekst.
Ponieważ zachowałeś słowo mojej cierpliwości, ja też zachowam cię od godziny próby, która przyjdzie na cały świat, aby doświadczyć mieszkańców ziemi. Pan Bóg mówi, że gdyby nie skrócił tych dni, to nie byłoby zbawione żadne ciało. To będzie naprawdę poważna historia. Więc chyba warto być od tego ocalonym. Możemy śmiało założyć, że każdy z wierzących chrześcijan chciałby być członkiem Kościoła w Filadelfii. Jeżeli tak, musimy dążyć do tej postawy, którą mieli ludzie tego Kościoła i ćwiczyć się w cierpliwości, a także w wierze, w zaufaniu ponad wszystko.